Będziemy zaczynać już. Szanowna Rado, Szanowni Goście, Szanowni Państwo, działając na podstawie stosownych przepisów prawa, otwieram z upoważnienia Przewodniczącego Rady Gminy dwunastą w obecnej kadencji sesję Rady Gminy w Laszkach. Informuję, że sesja została zwołana w trybie nadzwyczajnym na wniosek Pana Wójta Gminy Laszki. Otwierając obrady dzisiejszej sesji, serdecznie witam Panie i Panów Radnych oraz zaproszonych gości. Witam Stanisława Gonciarza, wójta Gminy Laszki. Witam Panią Skarbnik, Panią Elżbietę Buras-Bawor. Witam pracowników Urzędu Gminy. Na sekretarza obrad powołuję Pana Mirosława Brodę, na protokolanta Panią Annę Pacią. Informuję, że na podstawie listy obecności, że na stan piętnastu radnych gminy w Laszkach w obradach uczestniczy trzynastu radnych. Stwierdzam zatem prawomocność dzisiejszych obrad. Proszę radnych o zalogowanie się w terminalach. Wysoka Rado, wraz z zawiadomieniami Państwo radni otrzymali projekt porządku obrad. Czy ktoś z Państwa chce zabrać głos w sprawie porządku obrad? Jeżeli nie, przechodzimy zatem do głosowania nad y, zaproponowanym porządkiem obrad. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem zaproponowanego porządku obrad, proszę o podniesienie ręki. Kto jest przeciwny? Kto się wstrzymał? Stwierdzam, że Rada przyjęła porządek obrad w wersji zaproponowanej. Następnym punktem będzie przyjęcie uchwały w sprawie zmian w budżecie gminy Laszki na dwa tysiące dziewiąty rok. Proszę Panią Skarbnik o przedstawienie.
Projekt uchwały Rady Gminy w Laszkach z dnia szesnastego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku w sprawie zmian w budżecie gminy Laszki na dwa tysiące dziewiętnasty rok. Działając na podstawie odpowiednich przepisów prawa, Rada Gminy w Laszkach uchwala, co następuje. Paragraf jeden. W budżecie gminy na dwa tysiące dziewiętnasty rok uchwalony przez Radę Gminy w Laszkach z dnia dwudziestego ósmego grudnia dwa tysiące osiemnastego roku uchwałą numer dwa przez siedem przez osiemnaście wprowadza się następujące zmiany. jeden. Zwiększa się plan dochodów budżetu gminy Laszki na dwa tysiące dziewiętnasty rok o kwotę trzysta pięćdziesiąt jeden tysięcy sto trzydzieści pięć złotych z tytułu jeden. Pisma Dyrektora Wydziału Finansów i Budżetu Podkarpackiego Urzędu Wojewódzkiego w Rzeszowie w sprawie zwiększenia planu dotacji celowych z budżetu państwa na realizację zadań budżetowych z zakresu administracji rządowej obecnej w gminie w kwocie trzysta czterdzieści dwa tysiące złotych w dziale osiemset pięćdziesiąt pięć Rodzina, rozdział osiemset pięćdziesiąt pięć zero jeden Świadczenia wychowawcze z przeznaczeniem na świadczenia społeczne. dwa. Pisma Ministra Finansów W sprawie zwiększenia części oświatowej subwencji ogólnej na dwa tysiące dziewiętnasty rok o kwotę dziewięć tysięcy sto trzydzieści pięć złotych. Wykaz zmian zawiera załącznik numer jeden do niniejszej uchwały. Punkt dwa. Zwiększa się plan wydatków budżetu gminy na dwa tysiące dziewiętnasty rok o kwotę trzysta pięćdziesiąt jeden tysięcy sto trzydzieści pięć złotych, z tego na finansowanie. jeden. W dziale osiemset jeden Oświata i wychowanie, rozdział osiemset jeden zero jeden Szkoły podstawowe, kwota dziewięć tysięcy sto trzydzieści pięć złotych. Przeznaczenie na wynagrodzenia osobowe pracowników w Szkole Podstawowej w Laszkach. Punkt dwa. W dziale osiemset pięćdziesiąt pięć Rodzina, rozdział osiemset pięćdziesiąt pięć zero jeden Świadczenia wychowawcze w kwocie trzysta czterdzieści dwa tysiące złotych z przeznaczeniem na świadczenia społeczne. Wykaz zmian zawiera załącznik numer jeden do niniejszej uchwały. Punkt trzy. Dokonuje się zmian w planie wydatków budżetu gminy Laszki na dwa tysiące dziewiętnasty rok poprzez zmniejszenia i zwiększenia między działami, rozdziałami i paragrafami na kwotę sto trzydzieści osiem tysięcy pięćset siedemdziesiąt dwa złote. Paragraf. Wykaz zmian zawiera załącznik numer dwa do niniejszej uchwały. Paragraf dwa. Nadzór nad wykonaniem uchwały powierza się Komisji Rewizyjnej i Komisji Mienia Komunalnego i Gospodarki Finansowej Rady Gminy w Laszkach. Paragraf trzy. Wykonanie uchwały powierza się Wójtowi Gminy Laszki. Paragraf cztery. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Załącznik numer jeden do uchwały. To jest wykaz zmian w planie dochodów i wydatków budżetu gminy z tytułu zwiększenia. I w dziale siedemset pięćdziesiąt osiem różne rozliczenia zwiększa się dochody o kwotę dziewięć tysięcy sto trzydzieści pięć złotych i to jest z tytułu części oświatowej subwencji ogólnej dla jednostek samorządu terytorialnego. W dziale osiemset jeden Oświata i wychowanie, rozdział osiemset jeden zero jeden, paragraf czterysta jeden wynagrodzenia osobowe zwiększa się wydatki o kwotę dziewięć tysięcy sto trzydzieści pięć złotych. Dział osiemset pięćdziesiąt pięć Rodzina zwiększa się dochody o kwotę trzysta czterdzieści dwa tysiące złotych i wydatki o tą samą kwotę. W rozdziale osiemset pięćdziesiąt pięć zero jeden Świadczenia wychowawcze, paragraf dwieście sześć dotacje celowe z budżetu państwa zwiększa się po stronie dochodów kwotę czterysta trzysta czterdzieści dwa tysiące złotych. I paragraf trzysta jedenaście świadczenia społeczne zwiększa się wydatki o kwotę trzysta czterdzieści dwa tysiące złotych łącznie. Dochody i wydatki zwiększa się o kwotę trzysta pięćdziesiąt jeden tysięcy sto trzydzieści pięć złotych. I załącznik numer dwa do projektu uchwały jest to wykaz zmian w planie wydatków z tytułu ich zmniejszeń i zwiększeń. W dziale sześćset transport i łączność zmniejsza się plan o kwotę osiemdziesiąt trzy tysiące pięćset złotych. W rozdziale sześćset szesnaście drogi publiczne gminne na paragrafie sześćset pięć na zadaniu przebudowa drogi gminnej Wysocko-Wieś od Waldukiewicza do drogi powiatowej. W dziale siedemset gospodarka mieszkaniowa zwiększa się plan wydatków o kwotę trzynaście tysięcy pięćset i rozdział siedemset zero pięć gospodarka gruntami i nieruchomościami, paragraf czterysta dwadzieścia jeden to jest zakup materiałów wyposażenia z przeznaczeniem na zakup krzeseł do świetlicy wiejskiej w Korzenicy jeden tysiąc złotych. Paragraf czterysta dwadzieścia siedem zakup usług remontowych, remont ośrodka zdrowia w Laszkach w zakresie zakupu i ułożenia wykładziny gumowej, łatwo zmywalnej w poczekalni, korytarzu i sanitariatach, kwota dwanaście tysięcy pięćset. Dział siedemset pięćdziesiąt cztery Bezpieczeństwo publiczne i ochrona przeciwpożarowa. Zmniejsza się plan o piętnaście tysięcy czterysta, zwiększa o pięć tysięcy złotych. Rozdział siedemset pięćdziesiąt cztery dwanaście Ochotnicze Straże Pożarne. Paragraf czterysta dwadzieścia jeden Zakup materiałów, jest to zakup opon do samochodu O S P Laszki oraz stolików i krzeseł, zmniejsza się o kwotę sześć tysięcy złotych. Paragraf czterysta dwadzieścia sześć zakup energii zwiększa się o kwotę pięć tysięcy złotych. I paragraf sześćset dwadzieścia trzy, czyli dotacja celowa z budżetu, to była na zakup motopompy dla O S P Laszki, zmniejsza się o kwotę dziewięć tysięcy czterysta złotych. Dział osiemset jeden Oświata i wychowanie, zmniejsza się plan o kwotę trzydzieści dziewięć tysięcy sześćset siedemdziesiąt dwa złote i również się zwiększa o tą samą kwotę. Rozdział osiemset jeden zero jeden Szkoły podstawowe, zmniejsza się plan o kwotę dwadzieścia tysięcy siedemset siedemdziesiąt dwa złote, zwiększa się o szesnaście tysięcy pięćset pięćdziesiąt złotych. I paragraf trzysta dwa, wydatki osobowe niezaliczane do wynagrodzeń, zmniejsza się o kwotę dziewięć tysięcy dwa złote. Paragraf czterysta jeden, czyli wynagrodzenia osobowe pracowników, zmniejsza się o kwotę sześć tysięcy czterysta. Paragraf czterysta jedenaście, składki na ubezpieczenia społeczne, zwiększa się o kwotę trzy tysiące złotych. Paragraf czterysta dwadzieścia jeden, zakup materiału wyposażenia, zwiększa się o kwotę osiem tysięcy siedemdziesiąt złotych. Paragraf czterysta dwadzieścia cztery, zakup, zakup środków dydaktycznych i książek, zwiększa się o kwotę dwa tysiące pięćset złotych. Paragraf czterysta czterdzieści trzy, różne opłaty i składki, zmniejsza się o kwotę pięć tysięcy trzysta siedemdziesiąt złotych. Paragraf czterysta czterdzieści cztery, odpisy na Zakładowy Fundusz Świadczeń Socjalnych, zwiększa się o kwotę dwa tysiące dziewięćset osiemdziesiąt złotych. Rozdział osiemset jeden zero trzy, oddziały przedszkolne w szkołach podstawowych, zwiększa się plan o kwotę dwa tysiące siedemset i na paragrafie czterysta trzydzieści trzy, czyli to jest, y, zakup usług przez jednostki samorządu terytorialnego od innych jednostek, to jest dla gminy Wiązownica, dla dzieci z terenu gminy Laszki i to jest, jest to oddział przedszkolny, y, publiczny o kwotę jeden tysiąc siedemset złotych. I paragraf czterysta czterdzieści cztery, odpisy na Zakładowy Fundusz Świadczeń Socjalnych, kwota jeden tysiąc złotych się zwiększa. Rozdział osiemset jeden zero cztery, przedszkola, zmniejsza się plan o kwotę sześć tysięcy dziewięćset złotych, a zwiększa się o cztery tysiące dziewięćset. I paragraf dwieście trzydzieści jeden, jest to dotacja celowa przekazana dla gminy miejskiej Jarosław, przedszkole niepubliczne dla dzieci z terenu gminy Laszki. Zwiększa się o kwotę jeden tysiąc siedemset złotych. Paragraf dwieście pięćdziesiąt cztery, dotacje podmiotowe z budżetu dla niepublicznej jednostki systemu oświaty to niepubliczne przedszkole Kolorowe Przedszkole w Laszkach, zmniejsza się plan o kwotę sześć tysięcy dziewięćset. Paragraf czterysta trzydzieści trzy, czyli zakup usług przez jednostki samorządu terytorialnego dla gminy miejskiej Jarosław, przedszkole publiczne dla dzieci z terenu gminy Laszki, zwiększa się o kwotę trzy tysiące dwieście złotych.
Rozdział osiemset jeden zero sześć inne formy wychowania przedszkolnego zwiększa się plan o kwotę cztery tysiące siedemset złotych. I w tym paragraf dwieście trzydzieści jeden dotacja celowa dla gminy Wiązownica, przedszkole niepubliczne dla dzieci z terenu gminy Laszki, kwota trzysta złotych, zwiększenie. Paragraf czterysta jeden wynagrodzenia osobowe dla pracowników zwiększa się plan o kwotę cztery tysiące złotych. Paragraf czterysta dwanaście składki na Fundusz Pracy oraz Solidarnościowy Fundusz Wsparcia Osób Niepełnosprawnych zwiększa się o kwotę czterysta złotych. Rozdział osiemset jeden czterdzieści osiem stołówki szkolne i przedszkolne zmniejsza się plan o dwanaście tysięcy złotych, zwiększa się o dziesięć tysięcy trzysta dwadzieścia dwa złote. I w tym paragraf czterysta jeden wynagrodzenia pracowników zmniejsza się kwotę dwanaście tysięcy złotych, zwiększa się o dziesięć tysięcy złotych. Ja tu tylko i poinformuję, bo to są wszystkie szkoły łącznie i w jednej szkole się zmniejsza, w jednej szkole się zwiększa i dlatego jest taka sytuacja. Paragraf czterysta czterdzieści cztery odpisy na zakładowy fundusz świadczeń socjalnych zwiększa się o kwotę trzysta dwadzieścia dwa złote. Rozdział osiemset jeden czterdzieści dziewięć realizacja zadań wymagających stosowania specjalnej organizacji nauki i metod pracy dla dzieci w przedszkolach, oddziałach przedszkolnych, szkołach podstawowych i innych formach wychowania przedszkolnego zwiększa się plan o pięćset złotych. Na paragrafie czterysta jedenaście składki na ubezpieczenia społeczne czterysta złotych i na paragrafie czterysta dwanaście o sto złotych. Dział dziewięćset Gospodarka komunalna i ochrona środowiska zwiększa się plan siedemdziesiąt pięć tysięcy czterysta. Rozdział dziewięćset trzynaście Schroniska dla zwierząt kwota piętnaście tysięcy czterysta zwiększa się plan. Paragraf czterysta trzydzieści zakupy usług pozostałych, w tym utrzymanie schroniska bezdomnych zwierząt, kwota piętnaście tysięcy czterysta złotych. Rozdział dziewięćset piętnaście oświetlenie ulic, placów i dróg zwiększa się o kwotę sześćdziesiąt tysięcy złotych. I to jest paragraf czterysta dwadzieścia sześć zakup energii elektrycznej. Dział dziewięćset dwadzieścia sześć kultura fizyczna zwiększa się plan o pięć tysięcy złotych. Rozdział dziewięćset dwadzieścia sześć zero jeden obiekty sportowe kwota pięć tysięcy złotych i paragraf czterysta dwadzieścia sześć zakup energii. Łącznie zwiększenia, zmniejszenia sto trzydzieści osiem tysięcy pięćset siedemdziesiąt dwa i zwiększenia sto trzydzieści osiem tysięcy pięćset siedemdziesiąt dwa złotych. I to jest zbilansowane. No, dziękuję.
Dziękujemy za przedstawienie Uchwały. Czy ktoś z Państwa radnych yy, chciałby zabrać głos w sprawie projektu uchwały? Proszę Pana radnego Jansa.
Panie Przewodniczący, mam pytanie odnośnie tych osiemdziesięciu trzech tysięcy z tej drogi Wysocko. Jak to się stało, że jest zmniejszenie na tej zadaniu? Bo nie bardzo po prostu tak pamiętam.
No to ja mam mówiła. Ja tylko...
Oszczędności poprzetargowe, bo była kwota milion złotych, nasz wkład własny był zaplanowany na kwotę pięćset tysięcy, a za, zadanie zamknęło się całe kwotą siedemset tysięcy złotych.
Mhm.
Myśmy tych środków z wkładu własnego do tej pory nie ruszaliśmy i to są właśnie były zmniejszone, ale były pozostały, bo w projekcie budżetu mieliśmy pięćset tysięcy zaplanowane jako wkład własny do tego zadania.
Nie, były zmniejszone, tylko były.
Rozumiem. To dziękuję. I jeszcze mam jedno pytanie odnośnie, czy pani skarbnik pamięta, ile mamy przychodu z czynszu za wynajem ośrodka zdrowia w Sądach? Może pan wójt pamięta.
To zaraz dokładnie powiem, bo mam te dane.
Bo wydaliśmy w ubiegłej kadencji około pół miliona na remont tego ośrodka i zaś dokładamy do jakichś tam znów.
Na, na pewno dokładamy, że tyle czynszu nie ma. W tej chwili to jest tyle czynszów i na bieżąco ja nie jestem w stanie o to, żeby jeden.
Nie, nie, myślałem, że może pani pamięta może.
Nie. To teraz ostatnio coś zapłacili, bo tam zalegali. No.
Zalegali?
Zalegali, tak, ale już teraz ostatnio coś chyba w listopadzie dosyć była duża wpłata. I zawsze coś tam zalegają, to i na bieżąco tak nie ma wpłat.
siedemset czterdzieści pięć złotych za ośrodek w Laszkach plus V A T. Tam jest sto trzydzieści pięć metrów kwadratowych wydzierżawionych i to jest kwota siedemset czterdzieści pięć złotych osiemdziesiąt sześć groszy plus podatek V A T. Ponad tysiąc złotych miesięcznie.
Ale to miesięcznie? siedemset złotych?
siedemset czterdzieści pięć dokładnie. osiemdziesiąt sześć groszy.
No plus media, energia elektryczna.
No, media, energia to indywidualna.
No to media to chyba jest sprawa już najemcy, nie? Czyli my non-stop do ten ośrodek po prostu finansujemy.
Nasz obiekt.
No nasz obiekt, tylko nam kosztował około pół miliona i okazuje się, że dalej będziemy po prostu tylko inwestować. A to nie jest w porządku. Ja sądziłem, że ten czynsz jest o wiele większy.
Pół miliona nas to nie kosztowało, kosztowało nas to około, z tego co pamiętam, około ponad dwieście tysięcy złotych i myśmy robili cały obiekt, gdzie mamy mieszkania, bo do tego jeszcze wchodzą na mieszkanie, ta część dolna jest nasza. Więc mamy tam i kotłownię, i te różne urządzenia.
I całość obiektu, no tej kwoty dokładnie nie pamiętam, bo C O M też włożył środki.
Ale było chyba około dwustu, czterystu pięćdziesięciu tysięcy w sumie.
To było dwa razy remontowane.
Przecież dwa razy było remontowane.
No postaram się na następną sesję dokładnie przygotować te kwoty.
Na pierwsze.
No tak, ale to ja...
Też wiem, też wiem, że i C O M włożył, bo włożył, nie ukrywamy, bo wkładamy dużo i to się zgadzam w zupełności z panem radnym, ale C O M wewnątrz te, te pierwszy raz już za te remonty zostały wykonane. To było na koszt C O M-u. Te wszystkie gabinety, myśmy fakt, instalacja wodna, elektryczna, kanalizacyjna, ale mówię, malowania, wykładziny, te remonty, co były w środku, to były na koszt C O M-u.
Jakby nie było, panie wójcie, ale to jest ogromna kwota, którąśmy tam zainwestowali i okazuje się, że na zwrot nie ma co liczyć, jakikolwiek, bo przy takiej kwocie siedemset złotych na miesiąc to jest śmieszne pieniądze są. No i dziękuję bardzo.
Proszę. Czy jeszcze jakieś pytania? Proszę, pan radny Józef Król.
Panie Przewodniczący, Panie Wójcie, Szanowni Państwo, ja mam pytanie odnośnie załącznika drugiego. Chodzi o zmniejszenia w dziale siedemset pięćdziesiąt cztery ochrona przeciwpożarowa. Chodzi mi o to ogumienie do wozów strażackich i tą motopompę. Jeśli Panie Wójcie, można było, czy to się możemy obejść bez tego, czy,
Nie, nie, to wszystko zostało zrealizowane, tylko pompy zostały zakupione za kwotę tańszą, bo było większe, większe zaplanowane. I tak samo motopompa w formie przetargu został ogłoszony przetarg i to są środki, które były zaplanowane z naszej strony większe do wkładu, bo myśmy dostali dotację od Państwowej Straży Pożarnej i Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska. To są, inaczej powiem,
No?
czy to są oszczędności?
wszystkie zadania, co były zaplanowane, są zrealizowane. To są takie jak gdyby środki, które nam zostały
Nie, nie, nie wiem.
Oszczędności.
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 Tam podwyższy, a, a, a
Rozumiem. Dziękuję.
Jeszcze jakieś pytania? Jeżeli nie ma pytań, przechodzimy do głosowania. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem projektu uchwały? Proszę o podniesienie ręki i naciśnięcie przycisku. Kto jest przeciw, kto się wstrzymał? Uchwała została przyjęta jednomyślnie. Dziękujemy. Główny punkt mamy zakończony. Ja bym prosił teraz radnego Krzysztofa Hirnego o zabranie głosu.
Dziękuję. Panie Wójcie, Panie Radni, Szanowni Urzędnicy Gminy, chciałbym Was w imieniu swoim oraz Pani Sołtys bardzo serdecznie zaprosić trzydziestego na opłatek do naszej świetlicy. Myślę, że nie zawiedziecie nas i przybędziecie. Także bardzo serdecznie ze swojej strony zapraszam wszystkich na przyjęcie.
Bardzo dziękujemy. Korzystając z okazji, że jest to nasza ostatnia sesja przed świętami Bożego Narodzenia, a jesteśmy akuratnie tutaj medialni, ponieważ mamy tutaj kamery, ja myślę, że należałoby i naszym mieszkańcom, i nam tu złożyć życzenia świąteczne. Pozwolę sobie przeczytać, to mam akuratnie od przewodniczącego. Wszystkim mieszkańcom gminy Laszki oraz gościom życzę przeżywania świąt Bożego Narodzenia w zdrowiu, radości i ciepłej rodzinnej atmosferze przy śpiewie staropolskich kolęd. Do życzeń przyłączają się radni naszego samorządu z przewodniczącym Rady Gminy Markiem Bawołem, kierownicy gminnych jednostek organizacyjnych, pracownicy Urzędu Gminy wraz z panem wójtem Laszki, a także sołtysi. Dziękuję, życzymy wszystkich wesołych świąt. To był chyba ostatni punkt. W związku z wyczerpaniem porządku obrad dziękuję panom i paniom radnym oraz zaproszonym gościom za przybycie. Zamykam w obecnej kadencji dwunastą sesję Rady Gminy w Laszkach.